Umarł król. Niech żyje król! Dobra, ale o czym ja gadam, prawda? Jaki król? Słuchajcie, myślę o tym telefonie. Sony wraca na salony, bo tak to trzeba opowiedzieć. Sony wraca do gry. Wreszcie zrobili telefon, o którym przyjemnie się opowiada, który świetnie się testuje i naprawdę jest królem, jeżeli chodzi o oglądanie na nim filmów i nagrywanie filmów. Ale o tym za chwilę. Zapraszam Was na pierwsze wrażenia z kilku dni obcowania z królem Sony Xperią jeden. Słuchajcie, jeżeli chodzi o wyświetlacz w tym smartfonie, to szapoba. cztery K, H D R, O L E D, proporcje ekranu, tak jak w kinie, dwadzieścia jeden na dziewięć. No i technologie zaczerpnięte z telewizorów Bravia. Silnik X jeden for Mobile to naprawdę robi robotę. Nie mogłem się nadziwić, jak piękny jest ten wyświetlacz, jak dobrze świeci, jak dobrze oddaje barwy, jakie dobre i kapitalne są czernie. Zaraz powiecie, no ty znowu chwalisz, ale jest co chwalić. Ale wyświetlacz to nie wszystko. Obudowa smukła. Wreszcie Xperia jest naprawdę smukła. Świetnie leży w dłoni. Przez proporcję ekranu dwadzieścia jeden na dziewięć, no ona jest dłuższa, prawda, jest węższa, e, ale no, dobra, umówmy się. Do górnego paska jedną ręką dostać się, no jest to prawie niemożliwe. Ale mamy skróty, które możemy sobie wypukać z boku wyświetlacza. To akurat specjalnie mnie jakoś nie bawi i nie cieszy. Rzadko z tego korzystam. Nie zawsze mi się to włącza tak, jakbym chciał, tak szybko i od razu, kiedy tylko stuknę w bok. Ale to, co jeszcze zwróciło moją uwagę, Snapdragon osiem pięć pięć oczywiście. W benchmarku AnTuTu bez żadnego problemu ten smartfon wykręcił ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy punktów i zapierdziela jak japoński pociąg. Naprawdę, jest świetnie. Z tyłu jest bardzo dobrze. Wreszcie trzy aparaty fotograficzne w Sony. Każdy dwanaście milionów pikseli, różna ogniskowa, szerokokątny, główny, bardzo jasny, f jeden sześć i telezoom. No dobra, z tym telezoomem to szału takiego nie ma jak w przypadku konkurencji, bo jest tylko podwójny, dwukrotny.
Jakiej jakości zdjęcia robi Xperia jeden? Nareszcie porządne. Nareszcie poszli Japończycy po rozum do głowy i pozwolili zaprojektować te aparaty fotograficzne gościowi, który na co dzień zajmuje się projektowaniem i oprogramowaniem do Sony Alpha, a więc do profesjonalnych aparatów. I to naprawdę widać. Autofokus z ostrzeniem na oko. Mistrzostwo świata. Popatrzcie sobie na te zdjęcia. Tryb portretowy. Kapitalna sprawa. Wreszcie e, rozmycie tła w smartfonie Sony jest takie, jak być powinno. Za każdym razem, kiedy robiłem zdjęcie tym smartfonem, była ostrość na oko. Mało tego, ta ostrość jest cały czas utrzymywana, kiedy obiekt będzie w ruchu. To serię zdjęć, dziesięciu zdjęć możecie bez żadnego problemu zrobić i on będzie cały czas ostrzył na oko. Zwróćcie teraz uwagę na to zdjęcie. Tu moje dziewczyny, moje modelki. Zdjęcie robione pod słońce, pod światło. W tle widać pałac w Łazienkach Królewskich. Dziewczyny są jasne. One nie są w cieniu. One są kapitalnie wyważone, jeżeli chodzi o kolor, jeżeli chodzi o jasność. Wszystko dookoła moich modelek jest takie, jak być powinno na profesjonalnym zdjęciu. Nie trzeba było niczego doświetlać, lampy błyskowej włączać, nic. Nie wiem, jakim cudem to się udało, ale rzeczywiście się udało. Generalnie w tym telefonie wreszcie jest wszystko, co powinno być we współczesnym, topowym smartfonie i wreszcie Sony robi dobre zdjęcia. Ja się wybieram na krótki urlop i tam mam nadzieję przetestować go już bardziej dokładnie. Zrobię na pewno mnóstwo zdjęć nocnych i za jakieś dwa trzy tygodnie opublikuję kolejny materiał na temat tego telefonu, bo naprawdę warto. Bo po prostu warto. Mam jeszcze jedną dobrą wiadomość dla tych z Was, którzy chcą się pobawić w profesjonalnych kamerzystów, operatorów czy reżyserów. W tym telefonie znajdziecie aplikację, która nazywa się Cinema Pro. Inaczej mo- można powiedzieć, że korzysta z oprogramowania CineAlta. Jest to oprogramowanie, przynajmniej tak twierdzi Sony, wykorzystywane przez profesjonalistów. Na takim oprogramowaniu nagrywane są filmy przez Sony Pictures. Nie wiem, czy tak jest, ale rzeczywiście powiem Wam, że to oprogramowanie robi robotę. Można się nim pobawić, są różne filtry, są różnego rodzaju ustawienia. Wszystko robi się manualnie. Tutaj w zasadzie nic nie odbywa się automatycznie. Możemy sobie wybrać, którym obiektywem będziemy sobie nagrywali dany film, czy dwadzieścia sześć milimetrów, czy pięćdziesiąt dwa milimetry f dwa cztery i szesnaście milimetrów f dwa cztery. Oczywiście najjaśniejsze, co mówiłem, jest ten główny dwadzieścia sześć milimetrów f jeden sześć. Fajnie to wygląda, można się tym pobawić. Ja dopiero zaczynam przygodę z tą aplikacją, ale mam nadzieję, że właśnie za dwa tygodnie wszystko Wam wytłumaczę, pokażę parę filmów nagranych właśnie w tej aplikacji Cinema Pro. Poza tym Xperia jeden ma także aplikację, która pozwala łączyć się bezprzewodowo z na przykład aparatami Sony Alpha. I wtedy możemy sobie na gorącej stópce u góry zainstalować taki wyświetlacz frontem do nas, jeżeli siebie nagrywamy. To jest zmora youtuberów czy vlogerów. I wtedy na tym wyświetlaczu widzimy kadr.
który nas interesuje. Kolejnym bardzo ważnym elementem w tym wyświetlaczu jest fakt, że to jest cztery K H D R O L E D. A więc kiedy będziemy nagrywać w mocnym słońcu, to spokojnie będziecie widzieć wszystko, czego do tej pory być może nie widzieliście na wyświetlaczach zainstalowanych na stałe w aparatach profesjonalnych, półprofesjonalnych Sony Alpha. I to kolejny plus tego, tego telefonu. Do czego mógłbym się przyczepić? Na pewno do baterii. Jest troszeczkę za mała i ten telefon wytrzyma jeden dzień, ale ani godziny dłużej. Też w zależności od tego, co robicie. Jeżeli będziecie nagrywać dużo filmów w cztery K H D R, to ta bateria Wam zdechnie, bo po prostu ten wyświetlacz jest wymagający, ale coś za coś. I druga sprawa. Ilość przycisków po prawej stronie na krawędzi tego telefonu, no ludzie, jest spust migawki fizyczny. To jest tradycja Sony. Okej. Jest włącznik i wyłącznik i w końcu jest skaner, czytnik linii papilarnych nad włącznikiem. Później regulacja głośności. Powiem Wam szczerze, że o ile odblokowanie tego smartfona przy użyciu skanera linii papilarnych to żaden problem, natomiast kiedy go chcę zablokować, ten ekran, to ciągle mi się myli i dociskam właśnie skaner linii papilarnych. A tam nie ma włączania ani wyłączania. Kiedy stukam sobie w bok, to mi się to menu wyświetla. I to mnie wkurza. Wtedy muszę pamiętać o tym, żeby nacisnąć przycisk włączania i wyłączania. Telefon w tej chwili kosztuje trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i to jest no, spora suma, ale wydaje mi się, że on jest wart tych pieniędzy i podejrzewam też, że za jakiś czas stanieje. Ci wszyscy z Was, którzy chcą, zastanawiają się, jaki smartfon kupić, weźcie pod uwagę Sony Xperia jeden. To jest dobry moment zresztą dla tego producenta, kiedy Huawei jest na wojnie z Googlem. Kiedy Huawei ma problemy, jeżeli SonyMobile tego nie wykorzysta, to będą sierotami. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o pierwsze, absolutnie pierwsze wrażenia. Dziękuję. Na razie.